Dzisiaj zrobimy polędwiczkę w sosie grzybowo-musztardowym. Do tego celu ja tu użyję jednej polędwiczki, jakieś 500 gram. Do tego 150 ml śmietanki 30, jedna łyżeczka mąki, dwa ząbki czosnku. Ja tu użyję jedną łyżkę natki pietruszki, ale jak lubimy i mamy koperek, możemy dodać łyżkę koperku. Do tego jakieś 50 gram suszonych grzybów, 200 gram pieczarek. Jakbyśmy mieli kurki, to by było jeszcze lepiej. No akurat jest taki okres, jaki jest, że kurek nie ma. Użyjmy pieczarek, przyprawa jakaś do mięs. Także zabieramy się za polędwiczkę. Oczywiście wcześniej myjemy, osuszamy. Możemy poodcinać zbędne błony. Pokroimy ją na takie 1,5 cm plasterki. Posypiemy przyprawą do mięsa i świeżo zmielonym pieprzem. I przesmażymy tutaj. Ja tu użyję akurat smalcu, ale możemy użyć tam jakiegoś oleju do smażenia z obu stron. Delikatnie dłonią możemy rozplaszczyć naszą polędwiczkę. Posypiemy, tak jak mówiłem, przyprawą taką, jaką lubimy, jakąś do mięs wieprzowych. Do tego świeżo zmielony pieprz. Rozgrzejemy patelnię na małym ogniu, tak 10 minut będziemy smażyć nasze kawałeczki mięsa. Tutaj połączenie polędwiczki z taką musztardą miodową da nam fajny bardzo aromat i smak. Także w międzyczasie będziemy smażyć mięso. Pokroimy sobie tutaj w ćwiartki nasze pieczarki i zalejemy gorącą wodą nasze suszone grzyby, tak na 20 minut. Niech się parzą. Patelnia rozgrzana, teraz zmniejszamy płomień i delikatnie smażymy z obu stron, tak jak mówiłem przed chwilką, 10 minut. Pieczarki, tak jak mówiłem, kroimy w ćwiartki. No, minęło 5 minut na jednej stronie, odwrócimy teraz polędwiczkę i kolejne 5 minut będziemy na drugiej stronie smażyć. Minęło 10 minut, wrzucimy teraz nasze pieczarki i przeciśniemy przez praskę dwa ząbki czosnku. Teraz wszystko razem podsmażymy tak około 2 minut, 2-3 minut.
Za chwilkę podlejemy to wszystko wodą. Użyjemy 100 ml wody. Przykryjemy i będziemy dusić tak około 10 minut. No, wlejemy teraz wodę. Przykryjemy i 10 minut będziemy to dusić. W międzyczasie zajmiemy się naszymi suszonymi grzybami. Odcedzimy, wody nie wylewamy, będzie nam jeszcze potrzebna. A grzyby pokroimy troszkę na mniejsze kawałki. Teraz do naszej śmietany dolejemy jakieś 50-60 ml wody z naszych grzybów. Do tego dorzucimy łyżkę, ja tu w moim przypadku pietruszki, ale możemy użyć koperku i łyżeczkę mąki, żeby nam ta śmietanka lepiej zgęstniała. Wrzucimy nasze grzyby. Teraz wlejemy naszą śmietankę. No i teraz na koniec nasz gwóźdź programu, czyli musztarda miodowa. 2 łyżki stołowe. Ja to akurat podaję łyżeczką, także dorzucę więcej. Wszystko razem przemieszamy i przykryjemy jeszcze pokrywką i będziemy wszystko jeszcze razem dusić tak 4-5 minut, ażeby nasz sos już fajnie zgęstniał. Już na koniec opcjonalnie możemy jeszcze nasz sosik posolić, ewentualnie popieprzyć, a to już według własnego uznania. Minęło 5 minut, tak nasz sosik się prezentuje. Jeżeli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.